Witam Was w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dzisiaj zagramy sobie piosenkę Mniej niż zero. Na gitarze też jest, tylko wcześniej. Musicie szukać tam, dobrze szukać, wertować te filmiki nasze.
A to był jeden z pierwszych odcinków w ogóle, szósty odcinek.
No właśnie, szósty odcinek, jak zagrać. Dobra, akordy do zagrania tej piosenki naszej fajnej, wspaniałej. Znowu miałam powiedzieć kolendy. Dobra, nieważne. Mamy E-moll, G-dur, D-dur i C-dur. I teraz tak, zwrotka i refren są takie same akordy, tylko E-moll i G-dur gramy na połówce, czyli tak. I później wchodzimy na D-dur i D-dur jest już na całym biciu, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry, raz na dół i raz do góry. Zagram Wam całość.
Zagraj to tak parę razy.
Dokładnie. I to jest zwrotka i refren, ale jeszcze mamy przedrefren. No i ten przedrefren gramy sobie na chwytach C i D. No i tu już mamy bicie podstawowe, czyli to nasze, no.
To jest ten fragment są tacy, to nie żart.
Tak, dokładnie, czyli taki przedrefren. <laughs> Dobra, zagramy sobie to też. C i D.
Mniej niż zero, mniej niż zero, mniej niż zero, mniej niż zero. Myślisz może, że więcej coś znaczysz, bo masz rozum, dwie ręce i chęć. Twoje miejsce na ziemi tłumaczy zaliczona matura na pięć. Są tacy, to nie żart, dla których jesteś wart mniej niż zero.
O! <laughs> Git majonez! Mamy nadzieję, że Wam się podobało, także grajcie, trzymajcie się. Mua.